I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Puszczą.
Najpierw dowody. To Jacek skumał, od razu idzie po dowód osobisty.
To nic nie zrobiła.
No.
Spokojnie.
Jak to się mówi, gospodarz?
No siedziała sama.
Jak to jest?
O, Jacek, ja.
Gosia.
Mamy mi skręcili, to jej ręce połamali, nie?
Nie posłuchaj.
Wchodzi, wchodzi. Cicho.
Dokument pan ma? Tutaj pan dokument posiada? Mariusz nie ma. Nie ma. Czyli to podejść, tak? Dobra, niech pan siedzi.
Zobacz, patrz, jak na ciebie patrzy Mariusz, zobacz, wkurwiony jest, ty.
Pan siedzi. Siedź.
Cicho, cicho, cicho. A Mariusz wyjebany.
Cicho, cicho, a mnie nie widać, nie?
Dobrze, tak.
Ty jesteś tam skręcony na ziemi, leżysz.
Mhm.
Ja mam nagranie na komórce.
A ten zakrył.
Ja mam nagranie na komórce, zaraz zobaczysz.
Pan dał dokument?
Ja pierdolę.
No wiem.
Puść mnie, no.
A tam jeszcze jeden stał.
Sześciu.
Się nie odzywaj.
No zanieś normalnie od całej siły. Ja pierdolę. Jakie wam...
Awanturowała się pani. Słyszałaś? Ty mówisz, za mocno mnie skuli. Awanturowała się pani.
Ja oddychać nie mogę.
Nieprawda. Pani Gosia się nie awanturowała, tylko ich chciała wyprosić, ładnie pokazała ręką. Proszę stąd wyjść.
Tak.
Nie odzywaj się, mówię.
Gdzie szukali nieletnich?
No zanieś normalnie od całej siły.
Nie ma tego. Cio.
Ja pierdolę.
Spokojnie, spokojnie.
Cicho bądź.
Jakie wam kierowanie?
I niewykonywanie poleceń, ty. Wchodzą do nas do mieszkania, żadnego polecenia sobie nie wydali. Ja z grzeczności ich wpuściłem, żeby zobaczyli, że tutaj nie ma osób nieletnich.
To jakie to jest polecenie wykonanie?
No właśnie! O chuj im kurwa tu chodzi, brzydko mówiąc.
Jakie wam kierowanie? Wy wyszliście, puścił was do naszego mieszkania, powiedział, panowie wyjdą i
Cześć, Jacek.
Co za
rzuciliście się mi na mamę.
Mamuś, nie.
Jacek się kurwa śmiejesz z tego kurwa!
Wyjdź, idź się połóż, człowieku.
Nie! No, przestań się.
On się ze mnie śmiał.
Wyjdź stąd.
Idź stąd, Jacek, kurwa.
Wyjdź. Wyjdź.
Uszanuj to, co się stało.
Dobra, kurwa.
To nie są żarty po
Wyjdź.
Nie.
więzieniu. Człowieku, rok więzienia siedziałem przez ciebie.
Ja, to się cicho.
Wykorzystali może twoją chorobę, chuj w to, ja ci wybaczyłem, ale daj mi to obejrzeć, bo ja powiedziałem
Chyba jaką alkoholową.
Obejrzyj to.
jedno. Teraz nie dam się, nie dam skrzywdzić swojej rodziny.
Nie, przestraszyłem się.
Się nie odzywaj.
To moja wina.
Nie, no.
Nie,
To mi się uśmiechnął.
Ale no, niech się nie śmieje,
przestraszyłem się.
Nie, zaraz
no.
Nie,
obłęd cię zajmie.
Dobra,
przestraszyłem się.
Tak,
oglądamy dalej.
Nie odzywaj się.
to jest moja wina, tak?
Nie, przestraszyłem się.
Dobra, okej, ale to ja zrobiłem tak, żeby się zaśmiał, kurwa.
Nie odzywaj się.
No to inaczej było.
Przestraszyłem się.
On specjalnie robi.
Przestraszyłeś się i się zaśmiałeś.
Specjalnie to robi.
No.
Cały czas tak robi.
Tak, czytaj.
Tak.
Ja wiem przy tym, no ja.
Mogę obejrzeć to, czy nie, Jacek? Uszanujesz to?
Obejrzysz.
Ja?
Możesz to minutę siedzieć cicho? Ręki nie podawaj mu. Nie podawaj, kurde, wrogowi.
Go. Kurwa.
Jesteś wrogiem.
Dobra.
A wiesz co,